No, siemaneczko, witam ponownie na kanale Artur G T. Słuchajcie, witam Was w ogóle w ten mroźny dzień, bo jest zimno, jest minus dwa stopnie. Pogoda nie jest za specjalna, ale w ogóle co nie rozpieszcza ta pogoda ostatnio, no ale lepiej to nie będzie, zima idzie. Słuchajcie, pole z ostatniego odcinka, z ostatnich dwóch odcinków. Jak widzieliście, fantodajne. Jeszcze trochę tu jest na pewno do wyciągnięcia. Zobaczymy, co jeszcze wyskoczy, a jak nie, przeniesiemy się na inne. Są jeszcze inne. Także co, widzimy się przy pierwszym sygnale, przy pierwszym fancie. Miłego oglądania. No i słuchajcie, mamy ten pierwszy sygnał. Wpada taka jakaś blacha, nie wiem co to. A, jakiś złomek, nie? No ale co, złom się też kopie. Także co, pierwszy sygnał zaliczony. Pierwszy fant widzicie, co wyskoczyło. O, zrobiłem jedną rundę taką tu wzdłuż tego pola. Tu na końcu jestem. I wpada coś takiego. Coś takiego. Taki ołów, ale ma taką dziurkę na wylot. Nie wiem, czy to jakieś zdobienia ma, czy coś. Ale ciekawie to wygląda, wam powiem. No słuchajcie, wpada coś takiego. Takie maleństwo malutkie. Nie wiem, takie trochę, już próbowałem to doczyścić, ale nie idzie więcej. Ma to jakieś zdobionka tam. Widzę. Jak będę to wyczyszczę w domu na spokojnie, to wam wrzucę do poglądu. Krzysztof dojechał też. Bo wiecie, mróz trochę, kurde, zimno jest, ale to idzie. Krzywdy nie ma. Ziemia jest jeszcze w miarę miękka, także nie ma problemu. A tymczasem w końcu wpada jakaś monetka, zobaczcie sobie. Kurde, już tak chodzę, chodzę, mówię. Czyżby wypadł bez fenola? Chyba. Czy to będzie fenol, to nie wiem, ale coś to tu będzie. A już widzę. Dycha. Jest dycha cesarstwo. Tak jest. dziesięć feningów, tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden. Jest cesarstwo. No i wpada kolejny fant. O, coś słabo dzisiaj, naprawdę. Nie mam co wam za bardzo pokazać, kurde. Jedna monetka na razie tylko wpadła. A tu widzicie, łuska od Mausera. Kurde, słabo, słabo. To pole chyba najwidoczniej już jest. Już jest przechodzone porządnie. Chociaż kto wie, to też nie jest powiedziane. Ale już myślimy z Krzyśkiem na inne pole. Mamy tutaj takie jeszcze jedno. Zobaczymy, jak z czasem będziemy stać. No i słuchajcie, wpada znowu jakaś krągłość. Żeby się znowu zaczęło. Zobaczcie, coś tutaj wyskoczyło. Co to tu jest? Co my tu mamy?
Co to jest? Czekajcie, tego słońca tu trochę się odsunę. Co to jest? Jakiś destrukt chyba, czy nie? Jakiś destrukt, czy nie? Nie. A, dycha Adolfowa. Dyszka Adolfowa. Dyszka Adolfowa. Ale już taka, już taka zajechana, ale jest. Ale jest kolejna moneta. A, taki destrukcik już. Ale jest krągłość i cieszy. Kolejny fenolek. No słuchajcie. Kolejny sygnał i coś wlatuje. Jest to zielona patynka. Wygląda mi to na guzik. Ale jeszcze nie wiem, także podnosimy go. Patrzymy. Guziczek to będzie na pewno. Ale... Ach, prusak! Kolejny! W zeszłym odcinku też widzieliście, prusaczka wykopałem. A, już, już kurde się martwiłem, że nic nie będzie. Kurde, że już jest wysprzątane, że trzeba będzie coś szukać nowego. Ale zobaczcie sobie. Piękny guziolek pruski jeszcze z uszkiem. Takie ja naprawdę lubię. Takie ja lubię. One są pięknuśkie. Zobaczcie sobie. No coś pięknego. Przepraszam za to przybliżanie, ale coś ostatnio z tym telefonem nie mogę dojść do ładu. I tak to wygląda. Piękny, jaka patynka. No coś pięknego. Rewelacja. Piękny guziol. No słuchajcie, tak. Mówię, tak żeśmy to pole już, to jest trzeci raz na tym polu jesteśmy, czy drugi, drugi. Już żeśmy naprawdę tu się nakopali. Kurde, mówię, idę sobie z tej strony, trochę się przejdę. Tu boczkiem, mówię, a może nóż widelec coś tu jeszcze wypadnie, tu żeśmy tak nie, nie szabrowali. A tu zobaczcie, wpada coś okrągłego. Wpada coś okrągłego. Już patrzymy, co to. O, już widzę. To będzie jakaś starsza monetka chyba. To będzie starsza monetka. Ale strzał. Troszkę już ułamana. Poczekajcie, doczyszczę lepiej i wam pokażę. Zobaczcie, wiecie co to jest? To jest jeden sztuber. tysiąc siedemset czterdziesty któryś. Już tej końcówki nie widać, ale jest to piękna moneta. Szkoda, że jest tu troszkę, troszkę tutaj trafiona, ale ja wam powiem, i tak jest piękna, naprawdę. Mega strzał. Już byłem taki zawiedziony, mówię, wszystko chyba żeśmy już wykopali, ale najwidoczniej jest jeszcze tego tutaj sporo, także warto pochodzić. To, to pole i tak tutaj przezimuje, także na pewno często będziemy tu wracać, nie? Mamy jeszcze tam dwa, trzy pola, co przezimują, także będzie gdzie, gdzie kopać przynajmniej. Ale piękna moneta, powiem wam, naprawdę. Jeden sztuberek, tysiąc siedemset czterdziesty któryś. Już tutaj nie widać. Dobra, co, kolejna monetka.
No i wpada znowu coś okrągłego. Żem się tu trochę nakopał, ale wykopałem. Zobaczcie. Jest kolejna monecia. W ogóle fajne miejsce sobie tu znalazłem przy tym samym płocie. Koniki tu biegają. Akurat teraz nie ma, ale przeważnie są. No tu wpada monecia. Kolejna. Kolejna monecia. Co to jest? Co to tu jest? A, widzę, Weimarek. Jedynka czy to dwójka? Jedyneczka. Jedyneczka weimarska wpada. No i fajnie, kolejna monetka do kolekcji. Fajne miejsce tu przy tym płocie, mówię, cały czas tą rajkę tu se robię na spokojnie. Mi się tak wydaje, że już tutaj większość przechodzona, a tu żeśmy tak nie chodzili jeszcze. I zobaczcie, dalej sypie fantami. Jedyneczka weimarska, Republiki Weimarskiej. Pada kolejny fancior. Coś takiego. Jakaś taka wpineczka. Dajcie, tylko słońce się odsunę. Jakaś taka wpineczka najprawdopodobniej. Czy nie? Tak to wygląda na jakąś wpinę. Taka zwykła, nic rewelacyjnego. Ale jest kolejny fant. No i wpada jeszcze plombunia. Nie ma tu żadnych oznaczeń. Teraz może coś ma, ale już jest tak zniszczone, niewidoczne, że nie widać. No ale jest plombunia. A ja wam powiem, chyba dopadliśmy fantodajne pole, bo kolejna monetka wychodzi. Co tutaj wyskoczyło? Co to tu jest? Już patrzymy. Już patrzymy, co to za jedna. Co ty tu jest? Co to jest za moneta? Kurde, nie, to będzie Adolf chyba piątka. Czy nie? Tak, kurde. Odwrotnie miałem, już myślałem, że jakaś starsza. Ale jest. Piątunia. Jest piątunia. Ach, z tym przybliżaniem, kurde, normalnie nie mogę dojść do ładu z tym. Jest piątunia. Jest piąteczka Adolfinio. Już taka zajechana, ale jeszcze, jeszcze idzie tu coś wyczytać. Także jest kolejna moneta. A tak z Krzyśkiem sobie tutaj dyskutuję, mówi, kurde, kolejne fantowne pole. Wcześniej też w zeszłym roku mieliśmy jedno pole, żeśmy dopadli, to pierwsze pięć czy cztery odcinki z tego pola były zrobione. Co, co wypadł na to pole, sypało fantami. Krzysiek mówi, chyba kolejne żeśmy dopadli, też nakoszone ma tutaj fajnie. A mi tu tymczasem znowu coś wpada ciekawego. Nie wiem co to. Już patrzymy. Co to może być? O, strzałkę ma. Ma strzałeczkę. A co to jest? Co to może być? Nie wiem.
Coś takiego. Kurde, wygląda mi to na jakąś zapalniczkę może, kurde. Tak to by tutaj wyglądało. Ale czy to zapalniczka? No nie wiem, no ale w każdym bądź razie kolejny fan wpada. My tu sobie z Krzysztofem gadu gadu, idziemy sobie tak tutaj obok siebie, a tutaj, kurde, wpada coś tu okrągłego wpada znowu. Co to tu jest? A chyba guziczek to będzie. O, będzie guziolek, tak jest, bez łóżka już. Ale ma jakieś napisy, kurde, do rozszyfrowania. Co tu jest napisane? Co to tu jest? A nie wiem. Coś ma. A, jakiś guziczek. Taki konkretny dosyć. No i kurde, fajnie. Kolejny fant. No słuchajcie, był sobie sygnał. Sygnał taki duch, powiedzmy. I wykopałem ducha, ej. <laughs> Ale strzał. <laughs> Zobaczcie. Jest duszek. Sygnał duch i fant duch. Taki polmosik zgrabny. <laughs> Ale strzał fajny. Czasami takie, takie polmosy też cieszą. <laughs> A jak? No i mamy kolejny fancior. Kolejna monetka najprawdopodobniej. Coś okrągłego mi tu wyskoczyło. Co to tu jest? Co to tu jest? Ach, dycha cesarstwo. Dycha cesarstwo. Kolejna dyszka dzisiejszego dnia. Chyba już jedna była dzisiaj. Całkiem na początku. A tu kolejna wpada. Dychunia. Dyszka cesarstwo. Czytamy jeszcze rok. Czekajcie chwilę. Chyba już nie odczytamy. Chyba już nie odczytamy. Czy odczytamy? tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty? Dobrze widzę? Chyba tak. No i kolejna monetka do kolekcji. Chyba fant na wyjście teraz. A już idę w stronę auta, na dzisiaj kończę. Powiem Wam, w zeszłym odcinku wykopałem e, król zajączka wielkanocnego, a zobaczcie, teraz wychodzi rybka z tego samego pola. <laughs> Kurde, fajnie. Rybeczka. Ołowiana rybunia. Ołowię taki fant na wyjście. Idę w stronę auta. Na dzisiaj będę kończył. No, rybka miała być fantem na wyjście już, ale już tu przy samej drodze samej, kurde. Zobaczcie, co mi tutaj wyskoczyło. No, proszę bardzo. Taki fancior. Co to jest? Nie wiem. Nie mam bladego pojęcia. Ale jakieś może zapięcie od czegoś. Nie wiem. Tak to wygląda. Tak już chyba na pewno fant na wyjście.
No słuchajcie, przechodzimy do podsumowania tego wypadu, tak trochę nietypowo, bo w domu, ale miałem tutaj parę takich znaków zapytania, musiałem sobie to posprawdzać. Także zobaczcie sobie, tak to tu wygląda. To są takie mniej wartościowe rzeczy, jakieś łuski od Mausera, polmo z duszkiem. To jest chyba zapalniczka, tak mi się wydaje, rozdupczona. Trochę ołowiu, rybka ołowiana, plombunia, tu jakaś wpineczka. Słuchajcie, i tylko tutaj dwie takie znajdki. Słuchajcie, po wyczyszczeniu mają dziurki, także najprawdopodobniej będą to przęśliki jakieś stare. To jest takie solidne. Nie wiem, czy to jest przęślik, może też są jakieś takie odmiany. Ale mówię, ciekawe, dwa, dwie, dwie ciekawe znajdki. No i przechodzimy tutaj do monet. A, jeszcze jedna rzecz tutaj jest. Słuchajcie, to mnie też nurtowało, dlatego chciałem sobie to na spokojnie sprawdzić. Słuchajcie, jest to kluczyk do zegarka kieszonkowego, jakiegoś starszego. Także te, też całkiem zacna znajdka, wam powiem. No i tu mamy monetki, co wychodzi? Dwie dziesiątki z cesarstwa, dycha Adolfowa, piątka Adolfowa. Tutaj mamy guziczek, taki dosyć solidny, cywilny, pruski najprawdopodobniej. Jedyneczka z Republiki Weimarskiej. No i mamy tutaj guziczek pruski, bardzo piękny, wam powiem, z tym uszkiem. Zobaczcie, no naprawdę full oryginał, że tak powiem. Ale czasami takie guziczki też się trafiają. No i tu jest ta moneta, która mnie nurtowała. Słuchajcie, sprawdziłem sobie ją, porządnie wyczyściłem. Jest to jeden sztuber z tysiąc siedemset czterdziestego i tu jest właśnie pytanie, czy to jest błąd menniczy? Bo zobaczcie, jak ta patyna wygląda. Ta patyna jest naprawdę konkretnie solidna. I teraz nie wiem, czy to jest wytarte, ta, to miejsce, gdzie powinna być ta czwarta cyfra, czy po prostu jest to błąd menniczy. Najprawdopodobniej tak będzie, ale piękna moneta. I w ogóle to jest srebro, nie? Jest to srebrna moneta, także tym bardziej cieszy. Także co wypadł ostatnio, to srebra wpadają. No ale miło. Zobaczcie zresztą sami na trzy odcinki, to jest już trzeci odcinek z tego pola, jakie fanty wychodzą. Naprawdę jest grubo, na pewno tam jeszcze wrócimy. Jak dla mnie po raz kolejny wypad na plus. Oczywiście zachęcam cały czas widzów niesubskrybujących do subskrybowania kanału. I co? Widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się, hejo!